Witajcie. Taki fajny odzew mam po tym filmie dotyczącym obrzęków, że postanowiłam pokontynuować to w filmach i opowiedzieć o tym, jak w takim razie, skoro mamy takie obrzęki, wracamy sobie z wakacji, mamy obrzęki, najczęściej na nogach, no to co mamy z nimi zrobić w takim razie? Fajne dyskusje się toczyły zarówno jak wracałam z tej podróży, jak i teraz, kiedy wypuściłam ten filmik. No to jaka jest moja wiedza na ten temat? To, co sami możemy zrobić, no to jak najwięcej pochodzić, popić wody, żeby nadmiar toksyn wypłukał się z naszego ciała i żeby ciało miało czym w ogóle wypłukać te wszystkie obrzęki, toksyny, to, to potrzebna nam jest ilość wody. No to ile tej wody trzeba wypić? Koncepcji jest kilka, ale przeliczamy głównie trzydzieści mililitrów na kilogram masy ciała. Także sobie policzcie tej wody, której należałoby wypić, no jest dość dużo i wtedy ciało tak jakby ma z czego przefiltrować ten obrzęk, który powstał. Czyli punkt pierwszy to woda. Druga to jest ruch. No raczej nie wystarczy taki mały spacer, tylko trzeba by było tego spaceru zrobić więcej albo przez kilka dni ten spacer stosować, żeby nasze nogi pochodziły, żeby zadziałała pompa mięśniowa, bo nie wiem, czy wiecie, ale z tych naszych dystalnych części ciała, czyli z twarzy, z rąk, ze stóp, tam obrzęki nie schodzą sobie tak same, tylko jest to jakby wyciskane pracą mięśni, czyli na przykład łydki, jak nie pracują, bo nie chodzimy, stopy nasze nie pracują, więc w łydkach zalega woda, a w, miejsc, a w łydkach nie ma mm, takich dużych naczyń limfatycznych, które mogłyby odessać nam zalegający płyn. Takie duże naczynia limfatyczne zaczynają się pod kolanami dopiero, no więc dlatego te obrzęki w okolicach łydek, kostek tak często sobie powstają. Dokładnie tak samo jest z obrzękami rąk. Naczynia limfatyczne duże zaczynają się dopiero w łokciach i dlatego jak nie pracujemy manualnie, nie wykonujemy precyzyjnych ruchów, no to ręce są w dole, no to dlatego obrzęki w rękach są. To samo jest z twarzą, <laughs> jeżeli ona jest mało używana, czyli jest mało mimiczna, No to też są w niej obrzęki. <laughs> Dobrze, czyli mamy dwa punkty, woda i ruch. Potem jest dyskusja na temat tego, czy leki nam pomagają, czy nie pomagają. Oczywiście, że leki pomagają nam w rozrzedzeniu tego płynu obrzękowego, czy rozrzedzeniu krwi, czy zapobiegają nam takim najgorszym powikłaniom obrzęków, czyli jakimś tam zatorom, zakrzepom. I te leki mają wpływ na, te, na jakby szybkość odprowadzania tego obrzęku, natomiast same z siebie leki nie odprowadzą nam, nam obrzęku. No i co jeszcze możemy wprowadzić? No bo woda to sami, ruch to sami sobie jakby wprowadzamy, leki nam aplikuje lekarz albo sami sobie wymyślamy. No i czwarta forma to jest, są wszelkie formy masażu i drenażu tego obrzęku. Bardzo, bardzo, bardzo polecam wszelkie formy drenażu limfatycznego, ponieważ to zdecydowanie jest przyjemne dla ciała i zdecydowanie uruchamia pompę limfatyczną, czyli naczynia limfatyczne zaczynają intensywniej zasysać ten płyn z, z miejsc obrzękowych i faktycznie uruchamiają nam takie obrzęki, które, które powstały świeżo. Jeżeli obrzęki są długo i to są miesię-, paromiesięczne czy paroletnie e, obrzęki, no to nie jest już ta sprawa taka łatwa, czyli picie wody i wysiłek fizyczny no może nie wystarczyć. Drenaż limfatyczny może faktycznie te wysięki, te, te obrzęki uruchomić i zmniejszyć i jest to takie specjalistyczne leczenie obrzęków. Bardzo je polecam. Natomiast im dłużej trwa ten obrzęk, a sami wiecie, że niektóre ciałka po prostu są takie zastoinowo-obrzękowe, to tego, tego drenażu limfatycznego musi być znacznie więcej. No i taką następnym punktem, to chyba już piąty punkt, to jest taka moja tajemna wiedza na temat obrzęków. Tam, gdzie ciało ma długie, czyli wielomiesięczne czy wieloletnie obrzęki, te obrzęki pomimo stosowania czy leków, czy drenażu, czy ćwiczeń, one nie chcą ustąpić. To znaczy, że są to takie nasze okolice ciała, w których nasze ciało się jakby chroni, broni i po prostu nie chce się uruchomić, ponieważ jest w tej części ciała zawarta jakaś tam informacja, która chroni tak naprawdę naszą taką psychofizykę, czyli psychofizyczność naszą chroni, czyli Jest to taka budowa naszego ciała, gdzie musi się uruchomić pewna informacja psychiczna z naszej świadomości, żeby w ogóle ciało mogło zgodzić się na uruchomienie tego wieloletniego obrzęku. To jest, to jest koncepcja z biologii totalnej i z innych koncepcji, które sięgają po psychiczne podłoża chorób. I u mnie ona się sprawdza, w sensie nie u mnie, a u moich pacjentów ona się sprawdza. U mnie też, dlatego że wyraźnie czuję tam te moje miejsca, które są w większym nadmiarze tkanki tłuszczowej. One faktycznie, żeby ta ilość tkanki tłuszczowej, tłuszczowo-obrzękowej, ona się mogła uruchomić. U kobiet to są często ramiona, barki, brzuszki, pupy, uda. To faktycznie musi się u mnie zrobić jakby taki klik świadomościowy, w którym ja się zgadzam na pewną formę ruchu i też czasami to forma ruchu nie wystarczy, czasami to jest forma zachowania, którą muszę dopuścić do swojej świadomości, zgodzić się na nią i wtedy faktycznie te wieloletnie czasami obrzęki mają szansę się, e, się uruchomić. Mam nadzieję, że znowu ten filmik kogoś zainspirował. Jestem w moim gabinecie prywatnym. Tutaj odbywają się indywidualne konsultacje lekarskie, no i konsultacje jogi twarzy. To lustro, które wisi za nami, służy do tego, do takiego treningu w jodze twarzy. Zapraszam na konsultacje indywidualne i do oglądania mojego fanpage'a. Pozdrawiam.